Trzeba będzie zejść. Sorry za, za przycięcie, ale teksturka jest za mocna. Sorki za te zacięcia. Zacięcia. Siemanko, z tej strony remixis zero dziewięćdziesiąt osiem i witam was w kolejnym odcinku Remixloga. Dzisiaj poznacie specyfikację mojego zestawu komputerowego, który to dwa lata temu sobie kupiłem i, i którym to właśnie przez te dwa lata na YouTube operowałem, tworząc wam filmiki i jakoś się wybijając. Zapraszam do oglądania. No dobra, no to bez dodatkowych wstępów jedziemy z całą specyfikacją. Jeśli chodzi o procesor, to jest to jednostka A M D Athlon dwa X cztery sześćset czterdzieści pięć cztery razy trzy jeden gigaherca. Nie ma tutaj nic złego do powiedzenia, okej, jednostka po prostu. Ym, Płyta główna to jest M S I siedemset sześćdziesiąt G M P dwadzieścia trzy F X i jak widać jest to chipset siedemset sześćdziesiąt G dla procesorów A M D właśnie, a sam procesor tam A M D jest na y, podstawce A M trzy chyba, tak, A M trzy. Płyta główna ma wbudowaną grafikę A T I Radeon H D trzy tysiące, która jest właśnie tym właśnie kłopotem i to będzie, y, jakoś się po tym będzie robić, jakbym chciał sobie zaktualizować, o czym powiem na końcu. Pamięć RAM to jest cztery giga firmy Goodram, y, o częstotliwości tysiąc trzysta trzydzieści trzy megaherców. Jeśli chodzi o dysk twardy, to jest to najstarszy element całego komputera, on ma już sześć albo siedem lat, był jeszcze w moim pierwszym komputerze. Jest to Seagate Barracuda siedem tysięcy dwieście kropka dziesięć z odwracaniem siedem tysięcy dwieście obrotów na minutę i pojemnością trzysta dwadzieścia gigabajtów. Jeszcze wytrzyma, ale ja go będę wymieniać, bo dyski coś ostatnio mają dziesięć lat, gdzieś tam powiedzieli, że trwałości. Jeżeli chodzi o zasilacz, to jest to Tracer z serii Be Cool czterysta dwadzieścia watów, tej samej marki obudowa. Jest to wręcz tykająca bomba. Cały zestaw został kupiony na Allegro w cenie poniżej tysiąca złotych. Oczywiście kupno mojego komputera jest klasycznym przykładem zwyczajnego kupowania komputera, y, w jakimś serwisie aukcyjnym, czyli normalnie cały złożony, a nie w częściach. I tutaj właśnie mam dla was właśnie to zalecenie, żebyście nie kupowali gotowców, y, przykład, na przykład na Allegro. Tylko będziecie musieli, musicie sobie sami złożyć sprzęt, gdzieś poszukać w internecie albo, y, położyć się do eksperta, y, żeby to cały sprzęt dobrze wyglądał. Bo możecie dostać naprawdę się rozczarować, jak kupicie taki. Bo możecie kupić sobie jakiś za właśnie tysiąc ośmiordzeniowy, taki mocarny procesor, a płyta główna i zasilacz to są po prostu tandetne komponenty. No i proszę bardzo, rozczarowanie. Niestety. Na przełomie czerwca i lipca będę kupować nową grafikę oraz zasilacz do nowego komputera w ramach upgrade'u jednostki. Ponieważ komputer wiadomo ma możliwość rozbudowy, dlatego mogę takie rzeczy sobie powsadzać.
Jeżeli chodzi o grafikę, to nowa grafika, która się pojawi, to będzie A M D Radeon H D siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt o pojemności jeden giga. Jeżeli chodzi o zasilacz, no to będzie to jakieś czterysta pięćdziesiąt watów, czy nawet pięćset watów. Tutaj się troszeczkę zastanawiam, bo im więcej w końcu mocy, tym lepiej, bo mogę na przykład sobie w przyszłości zupgrade'ować i tak planuję troszkę upgrade'ik procesora, no ale to może później. Jeśli jesteście troszeczkę obeznani trochę w zasilaczach i w ogóle, możecie również doradzić mi jakiś zasilacz, yy, jakiś dobry film, żeby to po prostu ładnie wciągnęło, no i żeby to po prostu dobrze działało. Gdy już te komponenty kupię i wszystko będzie działało, uruchamiam pozostałe serie, które wam reklamowałem wtedy, kiedy to właśnie wracałem, czyli w sumie taki rozwój już w zupełności. No i to właśnie tą zapowiedzią myślę, że możemy już mogłoby być tu na tyle, co mogę wam teraz powiedzieć. Ja się już z wami żegnam i widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się ciepło, cześć! Dobra, okej, więc jeżeli ci się ten przecudowny filmik spodobał i chcesz dalej otrzymywać taką porcję informacji, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału. A, jeszcze skomentuj. Na razie trzymajcie się ciepło, no i cześć.